Pralnia w domu jednorodzinnym jest bardzo często spotykanym rozwiązaniem. To duża wygoda dla domowników, kiedy nie słychać w łazience bądź kuchni włączonej pralki, a jednocześnie jest wystarczająco miejsca na swobodne rozwieszenie wypranych rzeczy. Sprawdźmy więc, w jakim miejscu najkorzystniej zlokalizować pralnię w domu i w jaki sposób ją urządzić. Dobrze wtedy pomyśleć o lokalizacji pralki w sposób najmniej zaburzający estetykę łazienki. Najlepsze pralki często wyglądają atrakcyjnie, bardzo nowocześnie, ale duża część inwestorów chce mieć minimalistyczną, stawiającą na spójność aranżację pralni w oddzielnym pomieszczeniu, wymagając ukrycia automatycznych sprzętów do prania czy suszenia. Często stosuje się więc zabudowy pralki i uporządkowanie reszty wnętrza, chowając detergenty w zamykanych szafkach. Pralnia jako osobne pomieszczenie, zalety rozwiązania. Jednym z podstawowych ograniczeń w przypadku mieszkania w bloku jest brak, albo znacznie utrudnione możliwości wygospodarowania pomieszczeń gospodarczych. Jeżeli dom ma duży metraż N P około sto metrów kwadratowych, to zazwyczaj projekty domów przewidują dwie łazienki i wtedy jedna z nich może mieć charakter bardziej gospodarczy. Dobrze wtedy pomyśleć o lokalizacji pralki w sposób najmniej zaburzający estetykę łazienki. Ciekawym rozwiązaniem będzie wydzielenie specjalnej niszy za zamkniętymi drzwiami, N P, przesuwnymi drzwiami, w której zmieści się zarówno pralka, jak i środki piorące. Można również zabudować pralkę szafkami o gładkich frontach albo w ostateczności zamontować chociaż elegancki blat od góry. Przynajmniej częściowo zadba się o estetykę łazienki, aczkolwiek trudno o taką funkcjonalność, jaką gwarantuje dom jednorodzinny. Dlatego też osoby, którym szczególnie zależy na praktycznym wydzieleniu stref, decydują się na realizację projektu domu. To pozwala na swobodne wygospodarowanie oddzielnego pomieszczenia na nowoczesną pralnię w domu i tym samym doskonałe uporządkowanie wszystkich funkcji domu. Ma to również walor stricte praktyczny, ponieważ łatwiej organizować wykonywanie codziennych czynności w domu jednorodzinnym bez naruszania czyjegoś spokoju. Pralnia w domu, jako osobne pomieszczenie wydaje się wręcz nieodzowna dla dużej rodziny, ale nawet singiel doceni walory tego rozwiązania. Nowe projekty domów zazwyczaj uwzględniają wyodrębnienie pralni z suszarnią, jednak w wielu domach już istniejących takich pomieszczeń nie ma. To spory błąd, więc warto rozważyć zorganizowanie pralni, mimo że często będzie to wiązać się z dodatkowymi inwestycjami. Pralnia w domu to przede wszystkim komfortowe warunki prania, nie trzeba konsultować z innymi domownikami, kiedy łazienka będzie wolna. Możliwość umieszczenia w jednym miejscu wszystkiego, co łączy się z praniem i suszeniem, Nawet deska do prasowania ubrań może być przez cały czas rozłożona. Większa estetyka łazienki lub kuchni, ponieważ niektórzy lokalizują pralkę pod blatem kuchennym. To nie tylko kwestia pralki, ale także kosza z brudnymi rzeczami, proszków i płynów do prania. W przypadku suszącej się odzieży można nawet mówić o estetyce salonu, ponieważ często w tym pomieszczeniu udaje się rozłożyć suszarkę. Wygoda użytkowania łazienki, bez hałasu pracującej pralki. W każdym razie urządzenie pralni domowej w osobnym pomieszczeniu jest wyjątkowo praktycznym rozwiązaniem, z którego warto skorzystać. Pralnia w domu, odpowiedni metraż. Przestrzeń przeznaczona na pralnię w domu powinna umożliwiać swobodne i bezproblemowe użytkowanie pomieszczenia. Metraż zależy od tego, ile urządzeń, mebli i sprzętów znajdzie się w takiej pralni oraz w jaki sposób chcemy z niej korzystać. Jeżeli ograniczymy się do samego prania, to wystarczą nawet trzy metry kwadratowe. W takiej małej pralni możesz zmieścić pralkę, kosz na brudne pranie oraz półkę na środki piorące, czy środki czystości do pielęgnacji pralki. Przy wąskim pomieszczeniu można też zdecydować się na model pralki ładowany od góry, ewentualnie taki o szerokości czterdzieści pięć centymetrów. Jednak warto rozważyć bardziej komfortowe warunki do prania, a jednocześnie wykorzystać wnętrze pralni do suszenia wypranych rzeczy, a także ich prasowania. W takiej sytuacji minimum to będzie cztery do pięciu metrów kwadratowych, a najlepiej ok sześć do dziesięciu metrów kwadratowych. Jeszcze większy metraż umożliwia zakup suszarki elektrycznej, swobodne rozmieszczenie deski do prasowania i miejsca do składania ubrań. Można sobie wtedy też pozwolić na dużą ilość koszy, aby od razu sortować rzeczy do prania, a nie bezpośrednio przed włączeniem pralki. Takie rozwiązanie daje oszczędność czasu i jest po prostu wyjątkowo wygodne. Materiały na podłogę i ścianę. Pralnia jest dość specyficznym miejscem, w którym często pojawiają się zmiany temperatur, a przede wszystkim jest pomieszczeniem o podwyższonej wilgotności. Ma to znaczenie w kontekście wyboru materiałów na podłogę i ściany. Muszą one charakteryzować się wodoodpornością, odpornością na zarysowania i zabrudzenia, ale jednocześnie być łatwe w pielęgnacji oraz czyszczeniu. Warto również uwzględnić kwestię estetyki. Nawet pomieszczenia gospodarcze powinny zostać urządzone w stylu pasującym do reszty pomieszczeń w domu. Co zatem nadaje się do pralni? Oczywiście płytki ceramiczne, można wręcz pokusić się o to, aby w łazience i pralni położyć te same płytki. To wersja dosyć korzystna cenowo, chyba że zdecydujemy się na płytki z górnej półki cenowej. W wersji najbardziej oszczędnej można położyć na podłodze wykładzinę elastyczną, jednak trochę na tym ucierpi estetyka. Na ścianach najczęściej będzie glazura bądź gres, ewentualnie wodoodporna farba. Ciekawie będą się prezentować tapety z włókna szklanego. Wyjątkowo ekskluzywnym materiałem jest naturalny kamień, jednak ze względu na wysokie koszty nie jest tak często wybierany do urządzenia pomieszczenia gospodarczego, jakim jest przecież nowoczesna pralnia w domu. Podobnie będzie z drewnem. Gatunki drewna egzotycznego, które wykazują dobre parametry odpornościowe i można je stosować w pomieszczeniach wilgotnych, są niestety drogie. W każdym razie zarówno kamień, jak i drewno prezentują się doskonale, jednak jest to opcja dość kosztowna. Warto zatem wspomnieć o dużo tańszym rozwiązaniu, jakim jest beton architektoniczny. Szczególnie miłośnicy minimalizmu i trendów industrialnych chętnie sięgają po ten materiał, który dodatkowo wyróżnia się łatwością obróbki. Beton nadaje się nie tylko jako okładzina na podłogę i ściany, ale można z niego też formować odlewane blaty czy półki. To materiał wyjątkowo praktyczny i wytrzymały. Po zaimpregnowaniu wykazuje też całkowitą wodoodporność. Ponadto łatwo go utrzymać w czystości, nie ma tutaj fug, w których zbiera się kurz i brud, ale mamy gładką powierzchnię. Jest też przyjazny dla alergików. Uwaga na sprawną wentylację. W związku z tym, że domowa pralnia jest pomieszczeniem o podwyższonej wilgotności, a często też może pojawiać się para, to koniecznie należy zadbać o odpowiednią i sprawnie działającą wentylację. Niezbędnym elementem jest oczywiście kanał wentylacyjny wywiewny, ale również kratka w drzwiach. Wentylator powinien mieć czujnik poziomu wilgotności, który będzie się uruchamiał przy przekroczeniu ustawionych norm. Zaleca się także, żeby to pomieszczenie miało okno, które w razie konieczności można otworzyć i szybko je przewietrzyć. Jeżeli w pralni w domu często suszy się pranie, to warto też zainwestować w specjalne urządzenia odparowujące i usuwające wilgoć. W ten sposób zapobiegnie się rozwojowi grzybów na pleśni na ścianach. W pralni nie musi być bardzo ciepło, jednak przy niskich temperaturach pranie będzie się dłużej suszyć i może mieć później nieprzyjemny zapach. Ponadto milej przebywać w pomieszczeniu z komfortem cieplnym i dlatego lepiej doprowadzić ogrzewanie. Oczywiście konieczny jest też odpowiednia instalacja wodno-kanalizacyjna, aby bez problemu korzystać z pralni. Nowe projekty domów wszystkie te aspekty uwzględniają. Gorzej, kiedy pragniemy zaadaptować jakieś pomieszczenie na pralnię w budynku już istniejącym. Generalny remont i przerabianie instalacji oznacza wysokie koszty i w takiej sytuacji opłacalnym rozwiązaniem będzie specjalna pompa do brudnej wody, do której podłącza się pralkę. To dość cicho pracujące urządzenie i nie generujące dużego zużycia energii elektrycznej. Co ważne, może tłoczyć ścieki nawet do pięćdziesięciu centymetrów w poziomie i pięć centymetrów w pionie. Miejsce na pralnię. Wybór miejsca na pralnię nie powinien być przypadkowy, ale musi uwzględniać konkretne potrzeby rodziny. Jeżeli praniem zajmują się domownicy, to najkorzystniej będzie urządzić pralnię w strefie prywatnej w pobliżu sypialni, garderoby i łazienki. Dzięki temu uniknie się biegania po całym domu z praniem. Niezbyt dobrym pomysłem byłaby piwnica, ale czasami nie ma innej opcji. Niektórzy jednak decydują się na powierzenie obowiązku prania osobie zatrudnionej z zewnątrz i wtedy najlepiej zlokalizować pralnię raczej na uboczu. Dobrym rozwiązaniem jest część gospodarcza na parterze domu, z wyjściem na ogród. Warto wtedy rozważyć montaż zsypu na brudne ubrania, aby brudnych ubrań nie trzeba było znosić, a wygodnie zrzucać przez dziurę w łazience. Oczywiście nadal pozostaje kwestia wniesienia wypranych ubrań. W każdym razie zawsze należy dobrze przemyśleć decyzję pod kątem różnych potrzeb. Pralnia na poddaszu. W przypadku domu z poddaszem użytkowym mamy do wyboru tak naprawdę kilka opcji. Przestrzeń poddasza jest o tyle kusząca, że właśnie tam znajdują się garderoby i szafy. Ponadto na poddaszu najczęściej zmieniamy pościel i ubrania. Umieszczenie jednocześnie pralni pozwoli zaoszczędzić biegania po schodach z koszami wypełnionymi bielizną. Strych wydaje się także dobrym miejscem na suszenie. W razie konieczności można uchylić okno połaciowe lub otworzyć lukarnę tak charakterystyczną dla budynków w stylu tradycyjnym. Z kolei domy piętrowe często mają balkony z pełną balustradą, które można wykorzystać na suszenie ubrań. W takiej sytuacji warto rozważyć urządzenie pralni w pobliżu balkonu, a najlepiej z bezpośrednim wyjściem na balkon. Pralnia na parterze. Jeżeli są małe dzieci, to wygodnym rozwiązaniem okazuje się pralnia na parterze, aby mama mogła swobodnie łączyć pranie z innymi obowiązkami domowymi oraz opieką nad maluchami. Pralnia na poddaszu mocno wtedy dezorganizowałaby pracę i niekiedy wymuszałaby wręcz pozostawienie dzieci bez opieki na jakiś czas. Pralnia w piwnicy. Niektóre projekty domów przewidują lokalizację pralni w piwnicy. Takie rozwiązanie na pewno nie jest wskazane dla młodych mam z tego samego powodu, co pralnia na poddaszu, czyli trudności łączenia opieki nad dziećmi z pracami domowymi. Trzeba też mieć świadomość, że takie usytuowanie pralni w domu trochę izoluje jednego z domowników. Nie jest również dobre dla osób starszych lub mających problemy z chodzeniem po schodach. Wiadomo, że mokre rzeczy są zawsze cięższe, a należałoby je wnieść na wyższy poziom w celu wysuszenia. Co więcej, pomieszczenia piwniczne z reguły nie są ogrzewane, więc w okresie zimowym mogłoby być trochę za zimno na przebywanie w takim pomieszczeniu przez kilkanaście minut, a ponadto dochodziłby problem efektywnego suszenia. Pralnia w kotłowni to rozwiązanie trudno uznać za optymalne. Po pierwsze, trudno sobie wyobrazić pralkę w kotłowni z piecem na paliwo stałe. Problem pyłów nie odnosi się do pieca na gaz, ale pozostaje drugi niekorzystny aspekt. O ile z pracą pralki nie byłoby kłopotu, to z suszeniem prania już tak. Wilgoć nie jest wskazana dla wrażliwych urządzeń elektronicznych, więc mogłoby dojść do uszkodzenia pieca i w konsekwencji konieczności jego kosztownych napraw albo nawet wymiany. Jedynym wyjściem z sytuacji byłoby suszenie prania w ogrodzie albo w jakiejś części domu. Pralnia z wyjściem na ogród to ciekawy pomysł na domową pralnię zlokalizowaną w części parterowej. Taką opcję czasami uwzględniają niektóre nowe plany domu. Na pewno doskonałe rozwiązanie, jeżeli osobą piorącą jest ktoś z zewnątrz. Wygodnie można połączyć pomieszczenie pralni w domu ze znajdującą się na poddaszu łazienką za pomocą zsypu na brudną bieliznę. W taki sposób można zagwarantować swojej rodzinie dużą intymność. Niekiedy zdarza się, że pralnia ma wyłącznie jedno wejście, właśnie od ogrodu. Tutaj ważna uwaga, takie rozwiązanie byłoby dobre tylko w przypadku powierzenia prania osobie niezwiązanej z rodziną. W innym przypadku niezbędne będzie połączenie pralni w domu z jakimś pomieszczeniem wewnętrznym, aby uniknąć konieczności wychodzenia z domu w celu zrobienia prania. Latem to może niewielki kłopot, ale przy padającym deszczu albo niskiej temperaturze trudno mówić o komforcie użytkowania pralni. Bardzo ważne, aby tego typu pralni w domu nie lokalizować obok reprezentacyjnego tarasu. Suszenie ubrań na zewnątrz jest bardzo korzystne, ale widok prania rozwieszonego na tarasie bądź w jego bezpośrednim otoczeniu obniża estetykę miejsca. Trzeba ponadto zadbać o możliwość suszenia ubrań w pomieszczeniu pralni. W naszym klimacie opady nie pojawiają się sporadycznie, ale często nawet kilka dni z rzędu jest pochmurnie i od czasu do czasu pada deszcz. Pralnia z wyjściem na ogród ma niewątpliwie wiele zalet. Jest przestronnym, komfortowym i osobnym pomieszczeniem, które jest niewidoczne dla oczu gości. Umożliwia wygodne suszenie albo w ogrodzie w przypadku pięknej pogody, albo też w samej pralni. W takiej pralni nie ma również kotła, więc nie trzeba się martwić o uszkodzenie elektroniki. Mankamentem będzie konieczność wnoszenia czystych ubrań na wyższą kondygnację, gdzie zazwyczaj są sypialnie i garderoby, chyba że mamy do czynienia z domem parterowym. Takie pomieszczenie mocno też izoluje domownika, jeżeli nie ma pomocy osoby z zewnątrz i na pewno nie pozwala na pranie w ciągu dnia. Mamom, które opiekują się dziećmi. Komfortowe urządzanie pralni. Korzystanie z pralni domowej powinno być jak najwygodniejsze i dlatego należy dobrze przemyśleć aranżację pralni w domu i jej wyposażenie. Kluczowym aspektem jest oczywiście funkcjonalność, ale jednocześnie nie należy zaniedbywać kwestii estetyki. Nawet pomieszczenie gospodarcze powinno ładnie się prezentować i nie odbiegać stylistycznie od pozostałych wnętrz. Jednak idealna organizacja przestrzeni oraz odpowiednie wyposażenie stanowi podstawę. Zlew lub umywalka. Często zdarza się, że całą uwagę skupiamy na pralce, meblach i akcesoriach, a wyjątkowo funkcjonalnym elementem okazuje się zlew lub umywalka. Po co chodzić do innego pomieszczenia, aby uzupełnić wodę w żelazku? To nie wszystko. Niektóre delikatne rzeczy wymagają prania ręcznego, a przy dużych zabrudzeniach dobrze wcześniej pranie namoczyć. W takiej sytuacji posiadanie zlewu lub umywalki będzie wybawieniem. No i jeszcze jedno, pralnia w domu, jak każde inne pomieszczenie gospodarcze, wymaga systematycznego sprzątania. Jeżeli tylko metraż pomieszczenia pozwala, to przynajmniej mała umywalka jest wskazana. Ciekawym rozwiązaniem będzie też zlew gospodarczy w kształcie niewielkiej wanny montowanej do ściany. Można go również umiejscowić na blacie przykrywającym pralkę i wtedy będzie miał formę misy. Zaleca się, aby zlew w domowej pralni montować na wysokości około osiemdziesiąt siedem centymetrów i żeby miał on co najmniej dwanaście do piętnastu centymetrów głębokości. To zapewni wygodę użytkowania. Jednocześnie bardzo przydatny okazuje się blat, który może posłużyć do odkładania poskładanych ubrań. Blat można połączyć ze zlewem. Meble i akcesoria do pralni. Bardzo ważne jest, aby mieć odpowiednią ilość miejsca na przechowywanie. Można zdecydować się na szafki zamykane lub otwarte, a także na półki. O ile szafki zamykane na pewno prezentują się bardziej elegancko, to w przypadku domowej pralni lepszym rozwiązaniem bywają modele otwarte. W ten sposób unika się nerwowego szukania konkretnego płynu lub proszku i otwierania kolejnych szafek. To, co jest na widoku, automatycznie łatwo zlokalizować. W pośpiechu czasami zapomina się, gdzie leży N P, płyn do prania wełny. Jeżeli jest on widoczny, to praca staje się łatwiejsza, mniej stresująca i szybsza. Poszczególne półki dobrze jest posegregować. Na jednych można położyć kosze lub torby na brudne rzeczy, inne będą dla proszku i płynów do prania. Konieczne jest też wydzielenie miejsca na środki czyszczące, mop, wiadro i szczotkę. Dobrze się sprawdzają wysuwane kosze na bieliznę, ale i małe koszyczki na mniejsze akcesoria. Przydatne okazują się mocne uchwyty mocowane do ściany, na których łatwo zawiesić deskę do prasowania, suszarkę czy odkurzacz, ale również drążki z wieszakami. Na nich można zawieszać ubrania mocno się gniotące. No i oczywiście blat do poskładanych rzeczy. Jeżeli pierze się naprawdę dużo i często, to najlepiej wygospodarować miejsce na podłodze na deskę do prasowania, aby nie trzeba było jej ciągle rozkładać. Oczywiście jest to możliwe jedynie w większych pomieszczeniach. Warto pamiętać, aby wybierać szafki czy półki bardzo stabilne. Lepiej, żeby nic nie pospadało na podłogę pod wpływem wibrowania pralki. Idealnie się nadają regały z systemem wysuwanych koszy i półek. Wygodna segregacja bielizny, odzieży i pościeli jest chyba marzeniem każdej perfekcyjnie zorganizowanej osoby. W przypadku pralni domowej jest to możliwe. Wystarczy większa ilość koszy, aby każdy przeznaczyć na konkretną kolorystykę. Można też jeden kosz na brudną odzież poświęcić na rzeczy, które wymagają prania ręcznego albo na delikatnym programie w pralce. To ogromnie ułatwia i przyspiesza pracę, ponieważ nie trzeba się męczyć z segregacją bezpośrednio przed praniem. Co więcej, łatwo też sprawdzić, czy w koszu uzbierało się już wystarczająco dużo ubrań, aby uruchomić pralkę. W ofercie rynkowej są często dostępne bardzo estetyczne modele z różnego rodzaju materiałów, więc bez problemu dopasuje się kosz na brudną odzież do stylistyki pomieszczenia. Akcesoria do suszenia. W pełni funkcjonalna pralnia często służy jednocześnie jako suszarnia, dlatego warto zainstalować pod sufitem model suszarki z opuszczanymi linkami albo mieć stojącą suszarkę rozkładaną. Coraz chętniej stosowanym rozwiązaniem jest również automatyczna suszarka do prania, która szczególnie się przydaje w okresie przejściowym, ale nie tylko. Stosując suszarkę automatyczną skracamy czas oczekiwania na wyschnięcie prania, a ponadto nie trzeba go rozwieszać. Pralnia to także świetne miejsce do prasowania. Jeżeli planujemy prasować w pralni, to konieczne jest zadbanie o odpowiednie oświetlenie.